Kolekcje Monety Polska 2 złote 2005 rok. Witajcie na naszym kanale. Dziś prezentujemy polską monetę okolicznościową 2 złote z 2005 roku. Ma 27 mm średnicy, waży 8,15 grama i wykonana jest ze stopu Nordic Gold. AS przedstawia orła białego, godło Polski, rok i nominał. Rewers ukazuje ojca Kordeckiego na tle klasztoru oraz datę 1655, a w otoku napis 350-lecie obrony Jasnej Góry. Moneta upamiętnia 350. rocznicę słynnej obrony Jasnej Góry przed Szwedami w 1655 roku, kluczowego wydarzenia w polskiej historii, dowodzonego przez przeora Kordeckiego. Czy macie w kolekcjach monety związane z ważnymi rocznicami? Zapraszamy na kolejne odcinki, gdzie przybliżymy Wam kolejne wyjątkowe monety. Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie polubienie, mały gest, wielkie znaczenie.